Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Szybka akcja, cały ryszno-fraszno taki był, że szybka akcja i do domu.
No tak, i do domu. Czy taka szybka? Mi się wydaje, że taki rytm zawodów normalny, chociaż zaczęte troszkę wcześniej niż zwykle. No ale weekend ze skokami był, jest okej.
Ja zawsze pytania takie powtarzające się zadaję, ale tutaj znawca dopiero stoi.
Co?
Jakieś pytanie może do naszego gościa?
Okay. Przygłuchy jest, musisz głośniej mówić.
Nie, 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 ja tylko patrzę.
Aha, dobrze. Dawidzie, taki wypadek przy pracy, że tego podium wczoraj nie było, no bo tutaj łupałeś na sam dół, co skok prawie.
No, <laughs> wypadek przy pracy, nie wiem czy mój, <laughs> ale generalnie no to, z czego ja tu będę zadowolony, to to, że te skoki były na takim fajnym poziomie, stabilne i to się dla mnie liczy. No, może trochę wczoraj brakło szczęścia, no i tyle. No, też było tam bardzo ciasno i tak naprawdę tam nawet chyba do wygrania naprawdę niewiele zabrakło, więc wydaje mi się, że mimo wszystko mogę być zadowolony, bo to są takie drobne różnice, które przy poprawieniu takich już naprawdę drobnych błędów mogą zniknąć i będzie tak, jak ma być.
A teraz szybciutko do domu czmychasz.
No tak, trzeba wrócić do domu, do żony, do dziecka. Pasuje.
Dzięki.